Dzień dobry, nazywam się Jakub Kociuba, jestem lekarzem, specjalistą położnictwa i ginekologii. W IDEALIST zajmuję się między innymi wykonywaniem przesiewowych badań prenatalnych. Jeśli chodzi o diagnostykę prenatalną, badaniem rekomendowanym dla każdej pacjentki w pierwszym trymestrze ciąży między jedenastym a czternastym tygodniem jest test podwójny. Jest to badanie zalecane każdej pacjentce zarówno przez Polskie Towarzystwo Ginekologii, Ginekologów i Położników, jak i Fetal Medicine Foundation. Badanie to powinno być wykonywane u każdej pacjentki. Polega na ocenie ryzyka aberracji chromosomowych na podstawie markerów z krwi i markerów z U S G. Dodatkowym aspektem tego badania jest ocena stanu przedrzucawkowego, ryzyka stanu przedrzucawkowego oraz ryzyka wewnątrzmacicznego ograniczenia wzrastania u płodu, czyli takich zaburzeń wynikających z niewydolności łożyska. Czułość tego badania to jest dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesiąt cztery procent, jeśli chodzi o wykrywanie trisomii. Istotnym aspektem jest to, że jest to badanie przesiewowe i ono ma na celu przede wszystkim nie rozpoznanie wady genetycznej czy aberracji chromosomowej, a ocenę ryzyka i odsianie tych pacjentów, u których proponujemy rozszerzenie diagnostyki, od tych, u których kończymy diagnostykę, diagnostykę w zakresie wad genetycznych, w zakresie aberracji chromosomowych na tym badaniu. Jeśli chodzi o ocenę ryzyka stanu przedrzucawkowego, to jest to bardzo istotny aspekt, gdyż powikłania wynikające z niewydolności łożyska zdarzają się dużo częściej niż wady genetyczne, o czym nie każdy, nie każdy pamięta. Ważne jest, żeby badanie wykonywał lekarz z certyfikatem, najlepiej z certyfikatem oceny przepływów w tętnicach macicznych, wtedy mamy możliwość oceny tych, tych zaburzeń. Jeśli chodzi o uwagi techniczne, krew możemy pobierać już po dziesiątym tygodniu. Badanie najbardziej optymalnym czasem na wykonanie badania U S G jest dwunasty trzynasty tydzień, skończony dwunasty trzynasty tydzień. Do pobrania krwi nie trzeba być na czczo, wystarczy, wystarczy zgłosić się wcześniej przed badaniem U S G, gdyż wtedy mamy możliwość kalkulacji ryzyka na jednej wizycie bez konieczności poje-, ponownego pojawiania się pacjentki. W zależności od wyniku badania przesiewowego mamy trzy drogi postępowania u pacjentek w grupie niskiego ryzyka. Nie rozszerzamy dalej diagnostyki. U pacjentek z ryzykiem pośrednim proponujemy testy wolnego D N A płodowego, natomiast u pacjentek z wysokim ryzykiem aberracji chromosomowych proponujemy dalszą diagnostykę inwazyjną. Test podwójny, zwany potocznie testem pappa, możemy również rozszerzyć o ocenę ryzyka stanu przerzucawkowego oraz hipotrofii. Polskie Towarzystwo Ginekologów i Położników oraz Fetal Medicine Foundation proponuje, aby takie badanie, test złożony, rozszerzyć również o oznaczenie oprócz wspomnianych wcześniej dwóch białek, również o trzecie białko, białko P L G F, czyli łożyskowy czynnik wzrostu. Czułość oceny ryzyka stanu przedrzucawkowego wzrasta wtedy nawet do dziewięćdziesięciu procent. Dobrze wykonane badanie między jedenastym a czternastym tygodniem na wysokiej jakości sprzęcie zwiększa zarówno bezpieczeństwo matki i dziecka oraz komfort pracy lekarza. Życzę wszystkim pacjentkom, aby trafiły do grupy niskiego ryzyka w teście podwójnym między jedenastym a czternastym tygodniem.